I teraz, jeżeli ten nabór się ogłosi i te wszystkie dane będą już wiadome, Państwo będziecie musieli zdecydować, który projekt rewitalizacyjny będziecie składali do konkursu. Oczywiście gmina będzie mogła złożyć swój, jakiś partner pozarządowy będzie mógł złożyć projekt swój, prywatnie, jeżeli będzie dopuszczony w, tym, w tych nowych konkursach, a wszystko wskazuje na to, że tak, choć ja tego dzisiaj oczywiście ani nikt chyba nie jest w stanie zagwarantować, też będzie mógł złożyć swój projekt. Ważne jest jedno, ten projekt ma się znajdować w tym lokalnym programie rewitalizacji. Nie może być sytuacji takiej, że Państwo składacie wniosek aplikacyjny na projekt X, a w programie rewitalizacji występuje projekt pod nazwą Y. Po prostu wszystkie dane tego projektu muszą być identyczne jak w programie rewitalizacji. Nazwa, kwota, lokalizacja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, w związku z tym wszystkie samorządy i wszystkie gminy realizują to w ten sposób, że opracowuje się lokalny program rewitalizacji, który jest takim dokumentem, powiedziałbym, ogólnym i dopiero w przypadku ogłoszenia konkursu, o, y, sporządzenia kosztorysu, sporządzenia projektu technicznego uszczegóławiają tymi, tymi informacjami lokalny program rewitalizacji. Nie da się tego zrobić, znaczy nie da się, pewnie by się dało zrobić to odwrotnie, tylko teraz Państwo pomyślcie sobie ogłoszenie kosztorysów, projektów technicznych, budowlanych na wszystkie te projekty, które tam są zawarte. No jest to po prostu niemożliwe, albo jest to po prostu wręcz nieprawdopodobne z finansowego punktu widzenia. W związku z czym ten projekt na pewno będzie musiał, ten program na pewno będzie musiał być przez Radę Miejską w odpowiednim okresie czasu zaktualizowany, oczywiście zaktualizowany na zasadzie uzupełnienia, uszczegółowienia tych informacji. Tak jak powiedziałem, konkretna nazwa projektu, konkretna kwota, konkretny termin realizacji i tak dalej, i tak dalej. Jakie, jakie są tutaj warunki pozyskania tych środków finansowych? No o tym, że program rewitalizacji jest obligatoryjny, już mówiłem. Druga rzecz jest taka, że trzeba mieć wszelkie niezbędne pozwolenia budowlane, wszelkie niezbędne e, pozwolenia, no właśnie związane chociażby z prawem budowlanym czy, czy każdym innym prawem, czyli to nie można czekać tak naprawdę do ogłoszenia konkursu. Ogłoszenie konkursu to już jest za późno, bo najczęściej od ogłoszenia konkursu macie Państwo dziewięćdziesiąt dni na złożenie projektu. W dziewięćdziesiąt dni nie załatwi się pozwolenia budowlanego dla projektu, który no dopiero o nim zaczynamy myśleć. My musimy być pod tym kątem dużo wcześniej przygotowani. W związku z tym uważam, że mimo że te pierwsze konkursy mogą być dopiero w dwa tysiące trzynastym roku, to wcale nie jest za wcześnie na ten program rewitalizacji. Zresztą Te wszystkie inne gminy w Małopolsce, które do tej pory z tego nie skorzystały, również są w trakcie albo już opracowały te programy. Te, które zrobiły to dużo, dużo wcześniej, no to w tej chwili, tak jak mówiłem, te swoje przestrzenie publiczne już rewitalizują, już mają na to środki finansowe. Jeszcze ostatnia rzecz, którą chciałem powiedzieć, bo to jest też bardzo istotna kwestia. Jeżeli Państwo już będziecie jakby bardziej zaawansowani, powiedzmy za rok, e, będzie się coraz więcej mówiło o tej rewitalizacji, kiedy te konkursy, no bo to, te informacje na pewno już gdzieś tam w przyszłym, pod koniec przyszłego roku zaczną się pojawiać, jakieś prawdopodobne terminy, jakieś e, prawdopodobne wytyczne i tak dalej. Państwo, e, burmistrz swoim zarządzeniem powinien powołać tak zwane biuro rewitalizacji. Biuro rewitalizacji, czyli nie nową komórkę z, nie wiem, z nowymi etatami i tak dalej, broń Boże, to ma być powołane biuro rewitalizacji składające się z osób z Urzędu Miejskiego, które zajmują się tymi rzeczami dotyczącymi infrastruktury, planowania przestrzennego, kwestii społecznych i kwestii gospodarczych. I te osoby powinny być zarządzeniem jakby predysponowane do tworzenia biura rewitalizacji. Na ich czele powinien stać tak zwany pełnomocnik do spraw rewitalizacji. To również podkreślam dlatego, że to też jest obligatoryjne w przypadku starania się o te projekty rewitalizacyjne. To znaczy ten zespół ma być odpowiedzialny za koordynowanie realizacji tego programu. On ma się orientować, co w tym programie jest, jak go zmienić, jak go aktualizować, jak współpracować z partnerami, którzy w tym programie są wymieniani. No i na koniec jeszcze chciałem powiedzieć taką rzecz, że chociaż te programy rewitalizacji są bardzo trudne, oczywiście wniosek aplikacyjny również stanowi pewną przeszkodę, również stanowi pewną trudność, natomiast zachęcam Państwa do tych, do tych projektów rewitalizacyjnych, dlatego że to są projekty, które są naprawdę na dużą skalę. One bardzo często są finansowane w dużym odsetku, więc nawet jak projekt jest na kilka czy kilkanaście milionów złotych, to powiedzmy dofinansowanie rzędu dziewięćdziesięciu kilku czy nawet osiemdziesięciu procent jest bardzo dużym zastrzykiem dla gminy. Ja, ja rozumiem, że oczywiście czas pokaże, czy, czy jakby budżet, budżet ma środki na wkład własny, na, na refundację całego projektu, aczkolwiek no te, te doświadczenia tych pozostałych gmin pokazują, że da się to zrobić. Zresztą tutaj Bank Gospodarstwa Krajowego również jest tą instytucją, która udziela jakby pożyczek na wkład własny, udziela pożyczek na refundację całej, całości zadania i warto z tego również skorzystać. Chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania, będę umiał odpowiedzieć.
Z tego, tych funduszy, czy gmina musi w stu procentach w budżecie zabezpieczyć środki, a dopiero później są refundowane, tak?
Jeżeli mówi Pan o programie czy o projekcie konkretnym?
Projekt konkretny.
Tak, jeżeli mówimy o konkretnym projekcie, gmina nie tyle musi w budżecie za, za, zabezpieczyć, gmina powinna mieć tak zwane zabezpieczenie środków, ale niekoniecznie w postaci budżetu gminnego, ale na przykład tego, co powiedziałem przed chwilą, pożyczki w banku, w Krajowym Banku, Banku Gospodarstwa Krajowego.
Zabezpieczyć środki, tak? A czy zaciągnięcie takiego kredytu, tak jak Pan tu mówi, w tym banku, czy on tak samo jest włączany w zadłużenie gminy?
Yy, tak, oczywiście on musi być włączony w zadłużenie gminy, jak każdy inny, natomiast
Czy, czy, bo co mam na myśli, żeby tutaj Panu tu ułatwić, że, że, że co z tego, że środki się pokażą, tego, a my nie mamy możliwości kredytowej, żeby zabezpieczyć po prostu tych środków.
to znaczy, proszę Państwa, akurat, akurat w przypadku tych dużych projektów rewitalizacyjnych te warunki y, udzielania tych pożyczek są zdecydowanie jakby łagodniejsze niż, niż w przypadku pożyczek na jakiekolwiek inne y, działania. Zresztą jak Państwo widzą, Kraków, który, który już jest, y, można powiedzieć, ponad tym progiem sześćdziesięcioprocentowym, w dalszym ciągu zaciąga pożyczki i w jakiś sposób funkcjonuje i radzi sobie. To są po prostu, to są innego rodzaju pożyczki. One wchodzą w zadłużenie, natomiast one są jakby troszeczkę inaczej rozpatrywane względem tego progu zadłużeniowego. Ja nie jestem do końca fachowcem akurat w temacie finansów, natomiast wiem ze, z racji innych samorządów, że, że te rzeczy są do wykonania. Poza tym, proszę Państwa, proszę pamiętać o jednym, że projekt rewitalizacyjny, przez to, że ma ogromne kwoty finansowe, bo to są naprawdę duże kwoty finansowe, on musi być etapowany. I Państwo dostajecie nie na całą kwotę, tylko zawsze dostajecie na jeden etap. Po zwróceniu refundacji tych kosztów za pierwszy etap dopiero możecie tak, zaciągnąć drugi.
Sięgać po drugi.
W związku z czym to nie jest tak, że wy nagle się zadłużacie o potężną jakąś tam kwotę, tylko zadłużacie się jakby o, o fragmenty, natomiast środki schodzące z pierwszego fragmentu już to zadłużenie jakby zmniejszają.
A czy, czy na przykład jest taka sprawa, czy jest zabezpieczony ten drugi etap, bo może my się zaangażujemy w pierwszy etap jakiejś inwestycji, środki owszem, mamy, dostaniemy, ale okaże się, czy ten drugi etap, który będziemy chcieli przystąpić, on jest już w tym momencie zabezpieczony, że nie mamy żadnych problemów, tylko po prostu przystępujemy i zabezpieczymy kolejne środki na
Tak jest. Państwo po prostu składacie cały projekt, czyli na całą kwotę projektu Bank Gospodarstwa Krajowego musi Wam zagwarantować środki i trzymać je w rezerwie u siebie. Nie może ich wydać w całości, wyda, wyda je tylko na pierwszy etap. No, na drugi etap mógłby Wam je wydać tylko wtedy, gdybyście, nie wiem, te środki z pierwszego etapu sprzeniewierzyli, przejedli i nie zrobili za to tego, co być powinno zrobione. Ale to jest sytuacja oczywiście zupełnie hipotetyczna. Po wykonaniu pierwszego etapu otrzymujecie Państwo z tej rezerwy drugi, kolejne transze.
Dziękuję.
Ja mam takie pytanie, czy pan pisał pracę magisterską?
Tak.
No to dlatego, proszę Państwa, nie wiem, czy myśmy niechlujstwo dostali jako materiał do przejrzenia, ale tak, tabelka numer trzy i tabelka numer dwadzieścia sześć jest ta sama. Jedna tabelka jest na stronie jedenastej, druga tabelka jest na stronie dwudziestej ósmej.